Siema, z tego powodu, iż coraz więcej osób ostatnio zaczyna mnie się pytać, czym nagrywam, jak nagrywam, jakim programem nagrywam, to postanowiłem nagrać wam poradnik, jak to zrobić. Ja osobiście nagrywam Radeonem, bo mam kartę Radeona. Żeby nagrać sobie na przykład klipa, grę czy cokolwiek Radeonem, musicie mieć kartę Radeona. Bez karty Radeona to nie pójdzie. Wchodzimy sobie na www.amd.com, wchodzimy na drivery, szukamy karty, jaką mamy. Z tego co wiem, to jestem pewny, że od kart RX 500 wzwyż nagrywanie będzie działało w 100%, aczkolwiek nie jestem pewny. Dla mnie byłaby to na przykład karta RX 6600. Submit, czekamy i pobieramy sobie tutaj program na Windowsa, na przykład w moim przypadku najnowszy AMD Software Adrenalin Edition. Gdy już to pobierzemy, wypakowujemy, pobieramy, resetujemy komputer. Na pulpicie prawym wchodzimy w AMD Software i teraz tak, wchodzimy w ustawienia, nagrywanie i strumieniowanie. Tutaj będziecie mieli to zupełnie inaczej jak ja, ale tutaj polecam Wam zaznaczyć sobie nagrywaj pulpit, przechwytywanie regionu bez obramowania. Tutaj macie moje ustawienia. Ja mam włączoną osobną ścieżkę mikrofonu. Nagrywaj przez mikrofon, poziom dźwięku, naciśnij i mów mam wyłączone. Tutaj macie transmisję na żywo, z tego nie korzystam. Multimedia są ważne. Zanim zaczniecie klipować, musicie włączyć sobie tutaj powtórkę. Tutaj wybieracie sobie folder, w który mają się zapisywać klipy. Tutaj wybieracie czas, jaki klipuje po prostu program. I gdy już to zrobimy, wchodzimy w klawisze dostępu i tutaj włączamy klawisze dostępu. Co do natychmiastowej powtórki, ja mam lewy Alt plus F10, a co do nagrywania, przełącz nagrywanie, jest to u mnie lewy Alt i numlock. Gdy sklipujemy sobie już klipa, możemy znaleźć go w folderze, w którym go zapisaliśmy, w takiej jakości, w jakiej go zapisaliśmy, więc wszystko działa u mnie przynajmniej poprawnie. I zanim ktoś spyta, u mnie nie było żadnych problemów co do klipowania bądź też nagrywania. FPS-y mi nie spadały, nie miałem jakichkolwiek problemów nigdy z tym. I to w sumie tyle.